Nie czytasz dzisiaj?
Samuelu, podejdź. Posłuchaj. Strażnicy śpiewają.
A, no pewnie się upili.
Możliwe. Są zadowoleni. Zadowoleni ze swojego nędznego życia, żałosnej pracy.
No wiesz, w domach mają swoje żony. A my co? O? Bez urazy.
My mamy ambicje.
Wiem.
A jak już stąd wyjdziemy, ta ambicja pozwoli nam osiągnąć rzeczy, o których nawet nie śnią.
Wiesz co? Podziwiam ten twój optymizm.
Co zrobisz, kiedy stąd wyjdziesz?
O ile stąd wyjdę? Chyba się domyślasz.
Domyślam. Ale chcę to usłyszeć.
Odnajdę największy piracki skarb wszechczasów. Założę się, że już żygasz tą historią.
Skądże? Opowieść o Henrym Averym i czterystu milionach w klejnotach i złocie stała się dla mnie słodką kołysanką. Myślisz, że znajdziesz ten skarb?
Jak będzie szansa? Oczywiście.
Heh. Ambicja. Jak szedł ten cytat?
Jestem człowiekiem fortuny, co swą fortunę odnajdzie.
A, bardzo mądre słowa.
Hej, a to co?
To twoja życiowa szansa.
Señor Alcázar, me alegro verlo.
Taki.
O.
Co tu się podziało?
Samuelu, chcesz odnaleźć swój skarb?
Tak.
Vámonos.
No jakaś broń, cokolwiek?
Jasna cholera.
Los demás están en posición.
En camino. Todo va de acuerdo al plan, señor.
Jak dawno to planowałeś?
No szybciutko sami, biegnij, biegnij.
Samuel, nadążaj. Musimy się śpieszyć.
A niech mnie.
Co tu się podziało?
Pedazo de mierda.
Ocúpate de la puerta.
Nunca saldrás de aquí.
Silencio. Jezu. Ci ludzie to sadyści.
Wszystkich pozabijali.
Wyświadczamy światu przysługę, tak? Masz. Może się przydać.
Jak najbardziej myślę, że się przyda.
Pamiętasz, jak z niej korzystać?
Zaraz sobie przypomnę.
Abran todas las puertas.
Ale Hektorze, jak to zrobisz? Wybuchną tu rozruchy.
<laughs> Dokładnie. Háganlo. Trzymaj się mnie.
No, to zabawa się zaczyna.
Trzymaj się mnie. Okej.
To szaleństwo!
<laughs> Na wolność czasem na próby.
Ale akcja. Zdecydowanie się gangsterzy nie pierdzielą.
Sigan al frente. Idziemy.
Wszyscy więźniowie będą nam wdzięczni. Amunicja, przydałaby się amunicja.
Samuel, schowaj się. Queremos pasar. Si nos dejamos vivos. Mátenlos a todos. Widzisz? Wszystko zgodnie z planem.
Tak, widzę. Co teraz?
Estamos en posición. ¿Están listos? Sí. Busquen dónde cubrirse.
Mają kogoś na zewnątrz.
Samuel,
Niesamowicie dobrze to zorganizowali.
Co? Po co?
bez pytań.
Ło, w ostatnim momencie.
Jesteś cały?
Ta, nic mi nie jest.
Tak, ale ledwo nam się udało.
¿Y este gringo?
Jeszcze inna broń? O, o jest, dobrze. Mamy amunicję, jest nieźle. Dlaczego idę sam? Gdzie oni są? O kurde.
Odsuń się, gnoju.
Dawaj! Tak!
Ta broń jest dobra, nie zmieniamy jej już na inną. Na razie przynajmniej. Dobra, wszyscy? Chyba wszyscy.
Estamos bien.
Troszkę amunicji by się przydało.
Samuel, schowaj się!
Jak się schowaj? Najpierw bym chciał trochę amunicji.
Samuel, za chwilę czeka nas śmierć albo wolność. Jesteś gotowy? O cholera! Idą na nas!
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Twojej lewej!
O, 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 przeładowuj, przeładowuj, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Dobra, teraz musimy się jakoś teraz... Tak. I jeszcze tego jednego musimy tam gdzieś dostać.
¿Listos para irnos?
Wszyscy chyba.
Samuel, odsuń się!
Dobra, odsuwam się. Wiem, o co chodzi.
Cholera jasna.
Skurczybiki rozwalą całe więzienie. Ale przynajmniej wyjdziemy na wolność. Gdzie oni są? Nagle zniknęli?
Cholera! No i co teraz zrobimy?
Jak nie damy rady?
Samuel!
Ho, ho, ho.
Da! Widzisz? Nie czas na
Mówiłem, że całe więzienie rozwalą?
Las camionetas están en camino.
To się paren!
Nie byle jaka ucieczka.
Detener!
Tylko konkretny rozpierdziel. Mało amunicji.
Zostaw ich przez siebie! Są wszędzie!
Gdzie jesteś, mój kolego? Już idę. Nawet mamy podwózkę. Piękna organizacja. Ale coś czuję, że z tej znajomości mogą być kłopoty. Zresztą wiemy, że już są. W końcu nasz brat to powiedział. Że ma kłopoty.
Agua. Proszę, Samuelu, pij.
Nie, nie, dzięki. Czuję się znakomicie.
<laughs> Jesteś odwodniony. Śmiało, pij.
Dziękuję.
To co teraz zrobi Samuel Drake, he?
Ach, rany, nie wiem jeszcze. Wezmę kąpiel. Prześpię się w łóżku. Poszukam jakiejś bardzo miłej pani. Odszukam brata. A to chyba niezły początek.
Owszem. A jak myślisz, ile czasu będzie ci potrzebne, żeby odnaleźć skarb Avery'ego?
A, jeszcze tego nie wiem.
No, coś mi się wydaje, że trzeba będzie się również nim podzielić.
Jak wrócę, wznowię poszukiwania.
Naszym wybawcom.
Ile czasu?
Będę wiedział, jak zacznę.
Ale wiesz, gdzie go szukać.
Tak, wiem, ale... Słuchaj, przecież Avery nie zostawił żadnej mapy z zaznaczonym krzyżykiem czy czegoś takiego, ale mam dobry trop.
Retengasze jaki?
O, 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 okej. Moment, momencik, dobra? Chwileczkę. Ej, spokojnie! Ej. A!
No to by było na tyle słodkości.
Lubię cię, Samuelu. A co ważniejsze, uwierzyłem ci. Dlatego tu jesteś.
Ja, ja odnajdę ten skarb, tylko daj mi czas.
Dame un cuchillo. Widzisz, problem w tym, że zaczynają nachodzić mnie pewne wątpliwości.
Hektorze, posłuchaj. Znajdę ten skarb. Przysięgam!
Ile czasu?
Sześć miesięcy.
Ludzie to lenie. Zawsze proszą o więcej czasu niż potrzebują. Trzy miesiące.
Trzy miesiące za...
Trzy miesiące. Połowa dla mnie. Dasz radę? Powiedz.
Trzy miesiące, połowa twoja.
Słuchaj, jak zwiejesz lub spróbujesz ukryć skarb, albo zrobisz coś głupiego, na przykład polecisz na policję, dowiem się. A wtedy nie znasz dnia ani godziny. Zapewniam cię, że będziesz umierał w męczarniach. Masz. Wstawaj. Słuchaj, e, najbliższe miasto jest dziesięć kilometrów stąd w kierunku słońca. <laughs> Dawno nie widzieliśmy wschodu za kratami, co?
Dobry przyjaciel.
Vamos!
A jak już go znajdę?
Nie trzeba było paplać. Tyle o tym skarbie.
Co wtedy?
Nie martw się. Jak przyjdzie czas, odbiorę co swoje. Buena suerte, Samuelu.
Buena suerte.
Alcazar mnie puścił i... Co dalej?
Niedobrze.
Wystarczyłoby podjąć stary trop i...
Stary trop? Sam jaki znowu trop? Po naszej ucieczce Rafe za majątek rodziców wykupił wszystkie ziemie wokół katedry świętego Dyzmy. Szukaliśmy tygodniami. Żadnego skarbu tam nie ma. Ale Rafe jest uparty. Idiota kopie tam od lat i wciąż niczego nie znalazł.
Nie dziwi mnie to.
Dlaczego?
Coś wie.
Ano, wiesz, też sobie tu i ówdzie pokopałem. I wiesz co? Tego Rafe na pewno nie znalazł.
O, a co to?
Nawet nie wiesz, ile można znaleźć w internecie.
To krzyż świętego Dyzmy.
Tylko pamiętasz, ten nasz był uszkodzony i pusty.
A ten?
Ty, ale ten jest cały.
O.
Avery zrobił więcej krzyży.
Więc to, czego brakuje temu z Panamy...
Zapewne jest w środku tego.
Mhm.
No dobra. Gdzie on jest?
O, ten kunsztowny krzyż ma być licytowany za trzy dni w domu Rossich.
Czyli coś czuję, że go trzeba zwędzić.
Domu Ros...
O, znasz miejsce.
Eee, tak. A jak zamierzasz zdobyć zaproszenie na ekskluzywną, pilnie strzeżoną czarnorynkową licytację?
Wiesz, zaproszenie niekoniecznie będzie potrzebne.
Aha, tak. E, a skąd weźmiesz kasę na przybijanie ofert? Mogę wziąć drugi kredyt mieszkaniowy, a i tak nie wystarczy... No. No tak, ty chcesz go ukraść, nie?
No, chyba załapał, o co chodzi.
Nie.
O, właśnie.
Chcemy
<laughs> Kawał łobuza.
O nie. Nie, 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 stary, ja nie mogę. Od, odpadam.
Co?
Nie, stary, ja raz na zawsze z tym skończyłem. Poza tym jest pełno ludzi, cała masa, którzy lepiej się nadają do, do takiej roboty.
No kto?
E, nie wiem, może... E, na, na przykład Charlie Cutter.
Jezu. Nie, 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 absolutnie nie.
Wielokrotnie się sprawdzał w takich akcjach.
Nie powierzę Charliemu Cutterowi ani nikomu innemu z twoich kontaktów swojego życia, okej? Potrzebuję ciebie.
Rany, sam musi być jakieś inne wyjście.
Nie mam już na to czasu. Alcazar mnie załatwi.
Czyżby Sullivan?
Skarbie, to ja.
Oj, nie.
Tak, posłuchaj, kochanie, nie uwierzysz. Jameson, wyobraź sobie, właśnie przyniósł pozwolenie. Tak. Wiem, wiem, ale chyba jednak wezmę tę robotę w Malezji.
Oj, na kłamstwie daleko nie zajedziemy.